Szanowni Państwo, wczoraj na ulicach Warszawy, ale także wielu innych polskich miast i miasteczek demonstrowali prawdziwi patrioci i prawdziwe patriotki. Osoby, Polki, Polacy, którzy wiedzą, że miejsce Polski jest w Europie, że obecność Polski w Unii Europejskiej to jest nasza polska racja stanu. Wśród tych osób pojawiła się osoba szczególna, uczestniczka Powstania Warszawskiego, pani Wanda Traczyk-Stawska, która miała odwagę nie tylko upomnieć się o polską rację stanu, o obecność Polski w Unii Europejskiej, ale także jednoznacznie sprzeciwić się nienawiści, faszyzującemu językowi i groźbom i okrzykom ze strony tych, którzy patriotyzmem co najwyżej wycierają sobie swoje pełne nienawiści usta. Wczoraj na ulicach Warszawy mogliśmy zobaczyć twarz prawdziwego patriotyzmu. Mogliśmy zobaczyć, jak wygląda bohaterka, patriotka, która broni polskiej racji stanu, która odważnie broni obecności Polski w Unii Europejskiej i która nie boi się przeciwstawić tym, którzy nienawidzą, którzy nienawidzą Polski, którzy działają przeciwko interesowi Polski, którzy chcą Polskę z Unii Europejskiej wyprowadzić i którzy, choć wycierają sobie usta godłem, flagą, choć wycierają sobie usta historią, które, którą takie osoby jak pani Wanda tworzyły, tak naprawdę działają na szkodę polskiego interesu, na szkodę Polek i Polaków. Dziś, dzień po tych wydarzeniach, każdy i każda z nas może zdecydować, po której stanie, staje stronie. Czy staje stronie po stronie Polski, czy staje po stronie polskiego patriotyzmu, czy staje po stronie silnej Polski w zjednoczonej Europie, czy też staje po stronie tych, którzy prawdziwego patriotyzmu po prostu nienawidzą. Ale to nie jest tak, że pan Robert Bąkiewicz przechodził przypadkiem. To nie jest tak, że nacjonalistyczne i faszyzujące organizacje przypadkiem pojawiły się, żeby zakłócać wystąpienie polskiej patriotki. Od lat rząd Prawa i Sprawiedliwości karmi, hoduje i finansuje, sowicie dotując organizacje nacjonalistyczne, organizacje odwołujące się do faszystowskich tradycji. Ministerstwo Kultury, pan minister Gliński przeznaczył na organizacje związane z panem Bąkiewiczem trzy miliony złotych z Funduszu Patriotycznego. Jako Lewica, która z jednej strony wprowadzała Polskę do Unii Europejskiej, z drugiej ma, leży nam na sercu polska racja stanu, z trzeciej nie godzimy się na obrażanie prawdziwych polskich patriotów i patriotek, będziemy domagać się rzetelnych i natychmiastowych wyjaśnień ze strony ministra Glińskiego, dlaczego finansuje organizacje ludzi, którzy przeciwko prawdziwym patriotom i prawdziwym patriotkom działają.
Dlatego, proszę Państwa, już na najbliższym posiedzeniu Sejmu będziemy składać wniosek do marszałek Witek o poszerzenie porządku najbliższego posiedzenia o informację pana ministra Glińskiego na temat tego, w jaki sposób wykorzystywane są pieniądze, środki z Funduszu Patriotycznego. Dzisiaj wygląda na to, że minister Gliński trzyma tę propagandową tubę przy ustach pana Bąkiewicza i pozwala mu siać nienawiść, pozwala siać hejt, pozwala odzywać się w sposób, który jest niedopuszczalny wobec osób, którzy są naszymi bohaterami narodowymi. Mamy po jednej stronie człowieka, którego można nazwać po prostu faszystą, który dostaje pieniądze od ministra kultury, a po drugiej stronie mamy bohaterkę narodową, która mówi: milcz chłopie głupi. Milcz chłopie głupi. I my to samo chcemy powiedzieć. Tak nie wygląda polski patriotyzm. Ja przypomnę Państwu, jak wyglądają priorytety tego Funduszu Patriotycznego. One się w ogóle nazywają Wolność po polsku. Czy tak wygląda dzisiaj wolność po polsku, że to jest wolność do siania hejtu, do siania nienawiści? Jakie są jego cele? Między innymi inspirowanie, wspieranie i upowszechnianie zjawisk w nauce, kulturze i sztuce nawiązujących do dziedzictwa polskiej historii, albo budowanie szacunku, więzi i współodpowiedzialności za polskie dziedzictwo kulturowe, wzmacnianie świadomości w zakresie jego wartości, potrzeby utrwalania i podjęcia ich ochrony. Według Lewicy to wszystko, co zrobił pan Bąkiewicz i środki, jakie zostały przeznaczone na jego organizację, są w sprzeczności z celami tego funduszu. Powiem więcej, są wrogie tym wartościom, które ten fundusz powinien reprezentować. I dlatego jako Lewica, powtarzam to raz jeszcze, nie zgadzamy się na to i od razu reagujemy. Żądamy, żeby już na najbliższym posiedzeniu Sejmu pan minister Gliński wytłumaczył się ze swoich działań i z tego, dlaczego jest tubą propagandową faszysty. Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Macie Państwo jakieś pytania? Dziękujemy.
Dziękuję.